Sprawdzam, czy to jest ten kot, którego mieliśmy wcześniej, ale to nie jest ten kot, bo już zobaczyłam. On jest zupełnie biały, jasny, a ten jest ciemniejszy, nasz. A tutaj miałam takiego kotka i on ma y, tak zupełnie ciemną buźkę. No to było dawno, był starszy. Oczywiście od tego naszego aktualnego kota. No o rok starszy by był, ale to nie jest ten. On jest w ogóle bardziej ciemny. No i tutaj pyszczek ma taki ciemny też, taką plamkę ma ciemną, a tamten jest zupełnie jasny. Także na pewno to nie jest ten, co był. To jest jakiś inny kotek. On był energiczny, bardziej energiczny od tego, co mamy. <laughs> Ale my się fajnie bawili razem. <laughs> No, tą łapką tak fajnie robił. <laughs> No, także to nie jest ten kotek, ale też słociutki ten jest akurat. Ale już wiem, że to nie jest ten nasz. Także jakiś się przybłąkał tutaj. One są wszystkie podobne strasznie. To trzeba zapamiętać, gdzie te plamki, a ogólnie to są takie typowo polskie kotki. Biało-siwe, biało-szare. Być może ma pchełki i nasz też dostanie pchełki od niego. <laughs> Bawią się razem. Temu naszemu ob- obcięliśmy pazury, bo podrapał kanapę, więc teraz no, nie ma równowagi w walce. Tamten ma ostre pazurki, widziałam. No nasz nie jest taki agresywny bardzo. Nie zaczyna. To bardziej tamten nastawiony na walkę, a jest na jego terytorium. <laughs> Ale się długo zastanawiają, co zrobić. Ten pokazuje mu ogonem.
Zazwyczaj tak jest, że juniorek, jak jakieś koty nas odwiedzają, to szczeka. I o dziwo, teraz na tego nie szczeka. Patrzy się na tego kotka i myśli, że to jest nasz. Taki jest też podobny. Po węchu nie pozna, bo jest zamknięty. Co nie? Hmm. Tylko że tam są dwa, juniorek, zobacz. Zobacz. No, chodź tutaj. Są dwa kotki, widziałeś? Czy widzisz tam koteczki? Patrz, dwa koteczki. O, no, teraz chyba poznał. No idź tam, zobacz, chodź, chodź. Chodź tutaj, tam kotek. Gdzie kotek? Co to za kotek? Kotek? Nie, chyba poznaje. Chyba poznaje. Inny kotek, inny. Tak, przyszedł. Mhm. Inny kotek przyszedł do nas parę minut później. I nawet go nie straszy juniorek. Wejdzie na górę. <laughs>
Cicho, cicho. On się na górę tu poszedł. No, szedł. Szedł?